Dużą wartość sentymentalną. Jesteśmy gotowi okazać wdzięczność. Mimo wszystko, viva la Woodstock, bracia z wioski Radom.
Uwaga, przystanek Broda, uwaga, przystanek Broda przypomina, że jutro o 15 ruszy pochód brodaczy. Każdy brodacz mile widziany. Broda rządzi.
Pozdrowienia dla wszystkich z Przemyśla od najgładszego oraz najostrzejszego pana.
Julia Parol poszukiwana, Julia Parol poszukiwana, czekam na ciebie koło namiotu Allegro, na lewo od głównej sceny Marysia. Ludzie z Gostynina i okolic, ludzie z Gostynina i okolic niech się zjawią na prawo od sceny w pobliżu radia i butelki Lecha.
Pozdrowienia dla Oli od Toli.
Pozdrowienia dla Łukasza od Doroty. Krótko, zwięźle i na temat.
I pozdrowienia dla Majka Pattona w podziękowaniu za reaktywację Faith No More. Chcieliście, to macie.
Co on tam wyczyniał, kurwa?